Hejka, hejka, cześć, tutaj Anka i witam się z Wami w kolejnej części przeglądu z Zary. I chyba wyjdzie mi jeszcze jedna część. Tak coś czuję, albo będzie to część, wiecie, mierzymy z domu. W sumie chyba tak będzie najlepiej. Bo przeszłam tylko górę i wzięłam bardzo dużo różnych e, ciekawych w mojej opinii e, rzeczy. E, także no już nie opłacało się schodzić na dół. E, zobaczymy sobie, co mi się udało tutaj e, wybrać. E, także zapraszam Was dalej do oglądania. E, pamiętajcie proszę, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, no to gorąco Was zachęcam. Pamiętajcie proszę o e, łapkach w górę. No i co, wszystko będzie standardowo podlinkowane na dole w opisie i nie przedłużając, zaczynamy. W poprzedniej części nie zauważyłam czegoś takiego. No jak już wiecie, wypatrzyłam, dobra, weźmiemy, zobaczymy, oddalę Wam, jak to wygląda. Jest to taka przedłużana lisowa katana, ale w formie takiego płaszczyka. Wygląda bardzo fajnie, naprawdę. Tutaj mamy wiązanie, mamy obniżoną linię ramion. Tutaj mamy pagony z napką. Te napy są w kolorze, złapię, złapię, srebra. Tutaj będzie widać lepiej tą napę. Kołnierzyk mamy wykończony ostro, ale jest taki dość mały i zgrabny. Jeans jest postarzany. Tutaj mamy przetarcia i tutaj na dole również, ale no nie rzuca się to jakoś bardzo w oczy. Rękawy są bardzo długie. Ja mam metr sześćdziesiąt dwa i no przy moim wzroście rękaw jest mega długi. Na końcach rękawów mamy poszarpanie. Tutaj na dole również wiem, że nie każdemu to odpowiada. Nie jest to estetyka dla wszystkich, mi się podoba. Tutaj mamy kieszonki po obu stronach i tutaj również. I tak to wygląda z tyłu. Tutaj nie mamy rozcięcia. No ogólnie bardzo, bardzo fajnie. No niestety, wiecie, już mamy godzinę, już Wam pokażę, piętnaście po jedenastej, już większość przymierzalni mamy w Zarze e, zajętą i się nie dopchałam do tej dużej, a też wiecie, chciałabym jeszcze nagrać Stradivariusa, także będziemy się męczyć w tej malutkiej, także nie przedłużając, a może jeszcze Wam pokażę, jak to wygląda rozpięte w sumie, bo tutaj mamy tak, dużo jest tych napek, e, zamek w środku jest srebrny i jest krótszy, jest tak dotąd i tak to wygląda A wolę zdecydowanie zapiętą i związaną, tak to nie za bardzo wiadomo, co z tym sznurkiem robić. Teoretycznie można by go było sobie tutaj z tyłu związać, ale nie, traci to wtedy swój urok. No to powinno być noszone, wiecie, zapięte i zawiązane. Eleczka, rozmiar był super, namiar sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, no i wiecie, stuprocentowa bawełna, bo to jest jeans taki sztywny, fajny. Tak to wygląda. Dresik. Kolor mnie urzekł, fason już niekoniecznie, szczególnie jeżeli chodzi o spodnie, słabe są. Natomiast bluza jest bardzo, bardzo fajna. Jest to taki, można powiedzieć, masełkowy, ale jasny, bardzo jasny, delikatny, żółty, obniżona linia ramion. E, tutaj mamy taki ozdobny szew poprowadzony przez rękaw, e, ściągacz. W środku mamy, już Wam to obrócę, bo jest milusia, jest miś w środku. E, tak wygląda z tym ściągaczem wyciągniętym. No ogólnie wiecie co, nic mi nie urywa, o tak, całość nic mi nie urywa. <laughs> Spodnie zwykłe, poprawne, spodnie dresowe ze ściągaczem na dole, który tak średnio trzyma. No widzicie, jak to tutaj wygląda. Długie są na mnie, mówię, ja mam metr sześćdziesiąt dwa, więc jeżeli jesteście dłuższe i czegoś szukacie, no to te spodnie powinny być jak najbardziej ok. Kieszenie wszyte tutaj po boku, ale co, wydaje mi się, że one będą przebijać. Mam bieliznę cielistą, ale ja mam wrażenie tak na żywo, że ja ją delikatnie widzę. Także jakby, wiecie, ktoś miał e, trochę ciemniejszą, no to mógłby być już e, problem. Tutaj widać ładnie ten kolor. No kolor jest ok, a tak poza tym, tak, no nie bardzo, nie bardzo, także idziemy dalej. A, zapomniałam dodać, te spodnie mają tutaj od środka sznureczek, więc można je sobie wyregulować. Ale i tak jakoś tak, kurczę, ten krok jest w dziwnym miejscu i są takie, no mówię, no mocno nijakie. Dobra, nie przedłużamy. Namiar na spodnie, miałam na sobie największy rozmiar, stóweczka bez dziesięciu groszy, sześćdziesiąt procent bawełny, czterdzieści procent poliestru. I to były spodnie. Leci mi jakiś wieszak, sekundeczka. E, myślałam, że jest uwalony, ale nie, to był tylko kłaczek. E, I tutaj mamy bluzę, również brałam L-kę, największy rozmiar, osiemdziesiąt złotych bez dziesięciu groszy. E, tkanina dodatkowa, pewnie ściągacz, sześćdziesiąt siedem, e, tak. No i tutaj ta bluza siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, tkanina główna sześćdziesiąt procent bawełna, czterdzieści procent poliestru, no i ściągacze dziewięćdziesiąt siedem procent bawełny i trzy procent elastanu. Czy te spodnie są też na misiu? I też są. E, dziwne, że mi się wydają e, prześwitujące, no ale tak, tak mi się wydają, no. Koszula piękna, śliczny żółty. Wydaje mi się, że to jest modal albo lyocell, ale chyba raczej modal.
Bardzo przyjemna w dotyku. Jedyne co to przebija. E, tutaj widzicie mój tatuaż i tutaj mam ramionczko od, e, biustonosza, no ale przy mm, biustonoszu takim cielistym no nie widać tego jakoś bardzo. Jest bardzo fajna, bardzo długa. Rękaw również <laughs> bardzo długi. Chciałam się zastanawiać, czy nie powinnam wziąć mniejszego rozmiaru. Chyba brałam L-kę. W takim razie będzie to bardzo spory, mm, oversize. E, obniżona linia ramion. Tak tutaj bokiem. Tak tyłem. Ogólnie bardzo fajna. Guziczki mamy ładne, bo również są takie perłowo-beżowe, brązowe. Świetne. Naprawdę ładnie się to wszystko razem, e, komponuje. Nie mamy tutaj żadnej, wiecie, e, kieszonki, ani nic, rękaw szeroki. No widać, tak? Dżinsy, ciało, e, wszystko, e, przywija. Jeszcze Wam pokażę, o. Tak, z dalszej perspektywy. No ogólnie koszula sama w sobie, e, fajna. Jeżeli chodzi o dżinsy natomiast, one mają również taki podwyższony stan. One są delikatnie na mnie za duże, dlatego tak mi poleciały. Nawet bym powiedziała, że mają wysoki stan. Tylko tak jak mówię, kwestia tego, jaką macie figurę. Mniejszy rozmiar byłby na mnie zdecydowanie za mały, jeżeli chodzi tutaj o, e, pas. Natomiast mają całkiem fajny fason, taki trochę barel, ale nie do końca. Bardziej straighty, tylko fajnie, e, przeszyte, bo to przeszycie, widzicie, tak idzie stąd tutaj ku dołowi. Długość przy moim metrze sześćdziesiąt dwa jest jak najbardziej w porządku. No i tak one się prezentują tutaj bokiem. Czekajcie, jakoś wam to podwinę. Uda się? Może się uda. No nie złapię tego. Nie złapię, nie złapię. Może złapię. Dobra, złapałam. No i tak, e, tyłem. No, e, dżinsy, e, bardzo, bardzo fajne. Koszula również. Także no jak na razie, jak na razie fajnie, Zara, fajnie. Tutaj mamy namiar i pełną rozmiarówkę, e, tych jeansów, stuprocentowa bawełna, sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. Tutaj mamy tą koszulę. Fajna cena, sto dwadzieścia dziewięć złotych, osiemdziesiąt cztery procent modalu i szesnaście procent poliestru, więc spoko. I to była M K, więc to jest bardzo duży oversize, jeżeli chodzi o tą żółtą koszulę. I jeszcze w międzyczasie próbowałam się wbić w taką kamizelkę. Ona wygląda całkiem ładnie. Tutaj jest zrobiona na zamek. Jest to rozmiar L, jak widzicie. Wam tutaj zostawię namiar. E, to jest, e, sto dwadzieścia dziewięć złotych. Większość poliestru, ale wymieszana z wiskozą, z elastanem. Tak samo jeżeli chodzi o podszewkę. Minus jest taki, że ona jest na kogoś, kto jest, e, Zdecydowanie wyższy, bo mi to wszystko odstawało, a w biuście się nie mogłam e, zapiąć, także mm, polecam po pierwsze rozmiar większy, a po drugie e, no, dla wyższych i e, dziewczyn, które mają troszeczkę mniejszy e, biust. Także idziemy dalej. Bluzeczka fajna, może skupimy się na razie na bluzeczce, bo spodnie niestety są e, za małe. Jak tak na nią patrzę, to Zara ma dużo e, lepiej uszytych, skrojonych rzeczy. Nie wiem, wkurza mnie, że ten guzik jest do połowy przykryty. Ja takie mam, wiecie, naprawdę, to są, ja wiem, że to są pierdoły, ale no wkurza mnie to i cóż poradzę. Fajną rzeczą jest to, że te rękawy są robione tak jak um, tutaj kołnierzyki. Mają guziczki z obu stron, tutaj i tutaj, także no jest to rzecz ciekawa. No wzięłam po prostu, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Ten tutaj kołnierzyk jest um, taki dość mały. E, dziwnie też wyłożony, nie wiem, czy to jest kwestia tego, że tutaj ktoś coś źle zrobił i tak się, wiecie, odgniotło. O, chyba tak, chyba tak powinno być, wiecie. No bo tak jak było, tak, się wydaje, że ta strona jest większa, a ta mniejsza. No ogólnie, <laughs> wiecie, no ja tak jak mówię, ja się czepiam, bo mogę, <laughs> bo lubię. Tak to już um, u mnie wygląda, wiecie, no jak mam wydać na coś pieniądze, to oglądam to dokładnie, no po prostu, no tak mam, nie? Mówię, każdy z nas decyduje, na co wydaje swoje pieniądze, także każdy z nas, tak więc no ja lubię sobie wszystko dokładnie popatrzeć, poglądać i być pewnym tego, że no wszystko mi pasuje. No tak jak mówię, tutaj mm, minusem jest to, że ten guziczek się chowa. Może kwestia egzemplarza, wiecie. Szyte z dwóch kawałków materiału. Mm, czekajcie, przełożę sobie może. O, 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 o. Widać, widać. Mm. Tak, tak, tak. Tutaj tyłem. Tyłem wygląda spoko. Nie, no ogólnie się nie mogę do niczego przyczepić poza tym, tak naprawdę. Także no, czepiam się, ewidentnie. <laughs> I druga rzecz, to są dżinsy. Te zapinane po skosie i rozmiar czterdzieści jest na mnie zdecydowanie za mały. Wiecie, zapięłam się, ale tutaj mam ciasno, tutaj mam ciasno. Nie ryzykowałabym, żeby się to rozbiło. Tak samo długość, są mega długie do obcasów, ok, na płaskim, ale ja mam takie, wiecie, płaskie, płaskie buty zupełnie. No to odpada, czekajcie, może oddalę, będzie lepiej widać. O, tak. No to się nawet nie układa, wiecie, jak są za długie. Ono powinno ładniej leżeć. No i tak tutaj, jeżeli chodzi o tył. Także no, przebieramy się i idziemy dalej. Namiar na jeansy, a również stuprocentowa bawełna, sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. A tutaj mamy tą a, koszulę, bluzkę, a siedemdziesiąt pięć procent wiskoza, dwadzieścia pięć procent poliamid, więc skład ok, no i sto trzydzieści dziewięć złotych namiar. Powiem wam tak, bluza mega, mega, ja jestem bluzowa i no, <laughs> No jestem bluzowa po prostu, no co tu dużo mówić. E, wiecie, nie muszę chodzić elegancko ubrana, to nie chodzę. Spódnica mi bardzo, bardzo nie pasuje. Okropnie. Już pomijając fakt, że po prostu buty mi do tego nie pasują, że wiecie, w szpilkach by to wyglądało lepiej. Ale tak, po pierwsze, jest na mnie za duża w rozmiarze L i to tak dużo za dużo. Ona jest tutaj na gumce i leci. Dwa. Prześwituje. Tutaj mamy metkę, co jest dla mnie no niedopuszczalne. Yy, widać bieliznę, wszystko, także no to jest bardzo mocno na nie. Ale wracając do bluzy z The Powerpuff Girls, czyli atomówki. <laughs> Patrzcie. Może tak. Widać dziewczynę tutaj? Ej. Tak. No coś tam widać. Coś tam widać. Ja się staram bardzo. Szkoda, że nie mam tej dużej przymierzalni. No, pokażę wam, wiecie, jak zdejmę. Bluza mi się bardzo, bardzo podoba. Jest to taki e, postarzany, szary, tak ma być. Fajne wycięcie, troszeczkę większe niż standardowe. Obniżona linia ramion, rękawy długie, ściągacz fajny, e, trzymający. No, musiałabym go bardziej, wiecie, do góry sobie podciągnąć, żeby wam pokazać. O, to się, wiecie, nic nie dzieje, nie, nie schodzi w dół, spoko. Ten ściągacz na dole. No, ja jestem dość szeroka w biodrach, więc mnie te wszystkie ze ściągaczami po prostu tutaj opinają. No tak już jest, ja jestem do tego przyzwyczajona. Um, już sobie oddalimy, żeby wam pokazać długość taka. Także no spoko. Jeżeli jesteście, wiecie, szczuplejszy, to ona będzie tak fajnie e, spływać, jeżeli chodzi o dół. A jak jesteście takie jak ja, to po prostu będzie was opinać i tyle. <laughs> E, tutaj mamy e, tego tak zwanego misia. Także bluza mega, mega, a spódnica no zdecydowanie na nie. Idziemy dalej. Spódnica miałam L, M K by była lepsza. No i tutaj mamy stuprocentowy poliester, ozdoby, czyli koroneczka zrobiona z poliamidu, namiar sto dwadzieścia dziewięć złotych, szału brak. Jak już wspomniałam, tutaj mamy tą bluzę. Nie mamy polskiej ceny. Gdzieś Wam tutaj tu wkleję największy możliwy rozmiar, namiar i już Wam pokazuję, jak to wygląda z tyłu. O! Widzicie? Tak, uratujemy świat przed spaniem, także świetna. No, podoba mi się bardzo. Ach, wiecie co, ja często żałuję, że ja mam figurę taką, jaką mam. Niby to jest plus, wiecie, tak ogólnie rzecz ujmując. Ale przy mierzeniu ubraniach, ubrań jest to już raczej minus, bo ta spódnica powinna być wyżej i ona tu w pasie jest na mnie strasznie, strasznie luźna. Ona jest tutaj na zamek. Natomiast w biodrach jest dobra, także no tutaj nic nie wymyślimy. Ja ją mogę spróbować dać troszeczkę niżej.
Ale wtedy przy moim wzroście to już nie wygląda dobrze, bo jest po prostu wtedy ta spódnica na mnie za długa, a spódnica sama w sobie bardzo, bardzo ładna. E, tutaj mamy, no ale to nie, ona wciąż jest tutaj za duża na mnie. To nic, wiecie, nie dało. Ja tu dwie, rękę, dwie ręce mogę włożyć. Także na kogoś, kto ma bardziej prostą sylwetkę, spoko. Jeżeli macie większe krągłości, to niestety, no tutaj jakieś przeróbki. Jeżeli umiecie sobie to ogarnąć, no to jak najbardziej. No mówię, musiałaby być troszeczkę złapana i byłoby okej. No ogólnie ładna, bardzo ładna. No i nie przebija. Tak tutaj z tyłu. Także no, spódniczki szkoda. Tutaj mamy, ej, zbliżę sobie znowu. Pokażę wam to, pokażę. Mamy takie ładne przeszycia i e, hafty beżowe. I to jest też taki materiał bawełniano-lniany w dotyku. Wiecie, pewnie się okaże, że jakaś wiskoza, <laughs> jak zdejmę, bo nie sprawdzałam składu, jak zwykle. E, no ale no ładna, no i kolor ma fajny, no szkoda mi jej. Naprawdę, tej spódnicy mi jest szkoda. E, natomiast na górę wziąłem sobie również coś niestety nie dla mnie, bo ta stójka jest dla mnie zbyt tutaj e, duża. No jak zresztą możecie zaobserwować. Za to fajne jest. Jest to krótkie dosyć. Ma tutaj dość mocne wycięcie pod pachą. E, tutaj mamy też rozcięcie, ale kolor jest ładny. To jest M K. Chciałam L K, ale niestety nie było. Delikatnie mamy poszerzoną e, linię ramion. Tutaj się zbliży mi to? Zbliżę. Tutaj się fajnie wywija. Tutaj mamy e, linię szycia, e, która nam ułatwia to wywijanie i fajnie to wygląda. Chociaż on jest w sumie dość szeroki, więc nie wygląda to źle. Wiecie co, może jeszcze sobie to założę do jeansów, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo podoba mi się ogólnie rzecz ujmując. Także spódnicę ściągam, dam wam namiar, a to jeszcze sobie założę do jeansów. No i tak to nam się prezentuje do spodni. Spodnie są na mnie za duże, ale spokojnie, spokojnie, bo zapobiegawczo wzięłam sobie takie same, w innym <laughs> kolorze tutaj wiszą, w rozmiarze mniejszym. No tutaj to mnie wkurza. Po tym widzę, że coś, coś tu jest nie halo z rozmiarem, ale ogólnie fason jest świetny. Tutaj te kieszenie robią robotę. Czekajcie, schowam tą metkę, żeby mnie nie wkurzała. Czy się dają gdzieś schować? Da. No tutaj też, wiecie, mają dużo miejsca, także no zaraz założymy te e, mniejsze, ale chciałam zobaczyć, jak wygląda po prostu ten sweterek do spodni. Wygląda spoko. Podoba mi się, jak on wygląda. Nawet do tych za dużych spodni. Także no tutaj Nad sweterkiem będę myślała. Szczególnie, że no ten golf jest dość szeroki. Gdyby to było, wiecie, bliżej szyi, to, to już by dla mnie odpadało, nie? Bo bym była człowiek bez szyi, po prostu z samą brodą na wierzchu. Ale tak? Tak to jest jeszcze okej. Czy ja bym to mogła jeszcze podwinąć? Chyba nie bardzo. No ale ogólnie wygląda w porządeczku, naprawdę. Podoba mi się. Eee, spodnie. Dobra, wiecie co? Przebieramy się w te e, mniejsze. Dam wam namiar na te. No, żeby już tego, wiecie, nie przedłużać, bo to znowu długi film wyjdzie.
Brązowe spodnie, L K, dość szeroka rozmiarówka, sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, skład sto procent poliester, bo w kieszeni podszewka również, no ale ładne są. I nie powiedziałabym, że to jest sto procent poliester, jak tego dotykam, tak bardziej bym stawiała na bawełnę. No a tutaj mamy M K, tak jak mówiłam, bo nie było L-ki, namiar. I jeżeli chodzi o skład, to jest stuprocentowa akryl, czyli odpada sto piętnaście złotych. No szkoda, a fajny zamysł i ogólnie no spoko. Za duży sweterek. Ogólnie sam w sobie fajny, ale jest bardzo, bardzo duży w rozmiarze L. On jest jeszcze, wiecie, robiony z takiej grubej włóczki? Po prostu z grubej nici. O, nici. I mi czasami po prostu takich głupich słów brakuje, jak nić na przykład, nie? Włókno, czy coś w tym guście. I przez to on jest e, gruby i w za dużym rozmiarze jeszcze po prostu nadaje mi tej objętości. Gdyby on miał inny fason, to spoko, ale w takim, wiecie, krótkim crop topie z krótkim rękawkiem to wygląda dość y, komicznie. Też wam to y, oddalę. Natomiast spodnie w mniejszym rozmiarze wciąż. Tu mi się nie podoba, jak to wygląda. Bardzo mi się nie podoba, jak to wygląda. A tutaj są na mnie na styk. I one są tak, tutaj wiązane. Tutaj mamy guziczek. No tu są za małe, bo tu mi się kieszenie delikatnie na górze rozchodzą, ale spoko, bo tak, mają wysoki stan.
I tak wyglądają z tyłu. Tam mamy jedną e, taką, no, udawaną kieszonkę ozdobną,
Naszytą. Także no tak to wygląda. Zaczęliśmy tym razem lepiej, niż żeśmy skończyli, no ale bywa, bywa i tak. E, namiar na te spodnie. Ej, i tutaj mamy stuprocentową bawełnę. Czyli tam chyba było coś nie tak z metką. Ej, aż sobie zobaczymy, wiecie? M K e, namiar sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. A tutaj, jeżeli chodzi o ten sweterek, mamy osiemdziesiąt osiem procent akrylu, dwanaście procent poliestru, więc nie polecam, ale co kto lubi, namiar sto trzydzieści dziewięć złotych i już wiecie co, to grzebiemy się tutaj do tej metki gdzieś i zaraz wam pokażę.
No to jest stuprocentowa bawełna, więc oni po prostu źle. <laughs> Chodź tu, wieszaczku.
Źle tutaj podali. To nie jest stuprocentowy poliester. Także no, bawełna, dobrze mi się wydawało. Dobra, e, piszcie, czy coś Wam wpadło w oko. No pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcjach. I co? Widzimy się w kolejnych filmach. Ja Wam zdradzę, że wybieram się teraz do Stradivariusa. <laughs> Także nie wiem, który wpadnie pierwszy, czy ten, czy Stradivarius. No to zobaczymy. Zobaczymy. Zależy, jak mi pójdzie, wiecie, z kręcaniem tego wszystkiego. Dobra, dziękuję jeszcze raz i do następnego. Pa!